Wy sobie smacznie śpicie, a w tym czasie Donald Trump robi kolejny krok na drodze do uzyskania pokojowej Nagrody Nobla z jednej strony, ale z drugiej strony tego samego wieczora Donald Trump ogłasza, że bardzo mocno zastanawia się nad tym, żeby jedno z dużych europejskich państw wypieprzyć ze struktur natowskich. Cześć, ja mam na imię Sebastian, zaobserwuj mnie tutaj, a dzięki temu dowiesz się, co właśnie odwaliła ruda waszyngtońska małpa latająca po całym świecie z brzytwą. No i tak, Donald Trump ogłasza, że więźniowie ze strony izraelskiej, jak i ze strony Hamasu będą uwolnieni w poniedziałek albo we wtorek i tutaj naprawdę chylę czoła. Jeżeli dojdzie do tego trwałego pokoju pomiędzy tymi zwaśnionymi organizacjami przestępczymi, bo i Izrael jest przestępczy i Hamas jest przestępczy, to będę naprawdę bardzo szczęśliwy. Donald, jakby co, ja w niedzielę i w poniedziałek jestem w Katarze. Dzwoń, zawsze możemy gdzieś na burgera z Kamela wyskoczyć. Ale druga rzecz, Donald Trump podczas spotkania z przywódcą Finlandii, któremu zagwarantował, że kupi tam dziesięć czy jedenaście statków wyprodukowanych w Finlandii, powiedział także, że będzie zawsze wspierał Finlandię w bezpieczeństwie, więc Finowie spoko, nie musicie się nic bać. Ale dodał, że mógłby rozważyć, aby wyrzucić ze struktur natowskich Hiszpanię. Jeden z największych krajów w Unii Europejskiej miałby zostać przez Donalda Trumpa pozbawiony natowskich struktur tylko dlatego, że Donald Trump chciałby, aby Hiszpania zamiast wydawać dwa procent, wydawała pięć procent na zbrojenia. Przypomnę tylko, panie Trump, że dzisiaj zasady NATO mówią wyraźnie dwa procent, nie pięć, dwa. I Hiszpania wypełnia te dwa procent. To, że Polska płaci pięć procent, to jest tylko i wyłącznie powód tego, że mamy wroga na granicy. To, że inne krają wydaje, kraje wydają więcej, spoko. Hiszpania realizuje postanowienia NATO, więc proszę jej nie straszyć, ale z drugiej strony Polska i kraje NATO powinny przyspieszyć budowę fabryk i instalacji zbrojnych w Unii Europejskiej, aby nasze euro były wydawane w naszej Europie, a nie w Stanach Zjednoczonych.